Mistrzu Wiedźminie, pomóżcie sta...
O co chodzi? Jakiś problem z potworem?
Nie, z duchem.
Możesz powiedzieć coś więcej?
Widzicie, nachodzi mnie w snach Jaczemir, znaczy mój mąż, co na wojence zginął. Stoi u bezgłowia i zawodzi. Tyle lat w rozłące, tak w zaświatach smutno. Chodźże do mnie, chodźże. Mówię, przyjdę, Jaczemirku, przyjdę, ale jak mnie bogi zawezwą, nie wcześniej. A on na to, to choć przynieś na grób obrączkę, milej będzie czekać. No i zaniosłabym, ale iść przez las straszno. Więc pomyślałam, że może wy.
Jesteś pewna, że to duch twojego męża?
A co wy, że niby własnego chłopa poznać nie potrafię? Jestem stara, ale nie aż tak.
Nie o to chodzi. Są zjawy, które oszukują ludzi, przybierając kształt zmarłych bliskich, na przykład skrzaki albo złudnie.
A nie, to Jaczemir, jestem pewna. Mówił we snach o naszych zaślubinach, jak żeśmy tańcowali w Belleteyn, o tym, jak go Redańczycy zasiekli pod Rindę.
Pod Rindę? Albo coś ci się pomyliło, albo jednak jesteś bardzo stara. To było osiemdziesiąt lat temu.
A tak, pomyliło mi się, pomyliło. Pod Riwią, chciałam powiedzieć.
Chętnie pomogę. Gdzie Jaczemir jest pochowany?
A na takim cmentarzyku niedaleko naszych konar, w mogile pod starym drzewem. Proszę, to obrączka. Jak już skończycie, przyjdźcie po nagrodę. Mieszkam w chacie na środku wsi z moją wnuczką Lesią.
Gdzie ona zniknęła? Hmm, dziwne. To chyba grób Jaczemira.
A wy białowłosy co się tak
Wiedźmin, co was sprowadza?
Lesia, tak? Chcę porozmawiać z twoją babcią.
Z moją? Kiedy ona nie żyje i to od dawna.
Czyli rozmawiałem z duchem.
Czemu jej nie pochowano z mężem?
Nie wiem na pewno, bo mała wtedy byłam, ale matka mówiła, że na krótko przed śmiercią babcia dowiedziała się, że dziadzio miał na boku jakieś kochanice, więc powiedziała, że leżeć z nim nie chce.
Widać, zmieniła zdanie. Chciała się jakoś połączyć z mężem w zaświatach, więc poprosiła mnie o pomoc.
Ciężko uwierzyć w tę opowieść, ale dobrze wam z oczu patrzę. Jeśli rzeczywiście pomogliście babce, należy wam się nagroda. Proszę, to niewiele, ale musi starczyć.